Dzień dobry, witamy dzisiaj z fajnej, fajnej lokalizacji nad morzem Hastings w doborowym towarzystwie z Heniem. Jedzie jeszcze do nas Dariusz <laughs> z Sylwią.
Z Sylwią.
Czy Sylwia z Dariuszem, za jak to tam.
Grupowo.
<laughs> e, jesteśmy właśnie na starcie. Czekamy na nich. Chwila rozgrzewki. Miejmy nadzieję. Trasa
Płaska.
po promenadzie, w tą i z powrotem płasko, także Beata dzisiaj zrobi życiówkę.
Tak. Z tą moją stopą <laughs> bolącą.
E, no niestety, niestety jeszcze Beatka ma jeszcze cały czas
Wciąż. Ciągle jeszcze puchnie i nie mogę się rozbiegać.
ciągle jeszcze, ciągle jeszcze puchnie.
Muszę jeszcze oszczędzać.
No ale miejmy nadzieję, że sobie chociaż
Pochodzę.
pochodzi. <laughs> Przyjemnie, fajnie, bo, bo słychać szum morza.
Tak. Przyjemnie, nie wieje.
Także tak, mamy właśnie fajną pogodę.
Fajna pogoda.
Jest wprawdzie pochmurno, ale, ale przyjemnie. Akurat chyba taka temperatura do biegania.
Mhm.
Jest Darek, jest Darek i Sylwia, proszę bardzo.
Też jesteśmy.
Trasa dzisiejsza jest specjalnie zrobiona, wybrana pod Darka, bo jest po prostu przewyż
Darka płaska, żeby nie miał na co narzekać.
Łaska.
przewyższenie zero metrów.
To ma, także mam nadzieję, że ukończę.
Także <laughs> jest szansa, jest szansa.
Leci szybko.
No i do tego, no i do tego dzisiaj e, wyjątkowo Darek e, są fajne dziewczyny, także udało ci się.
A.
<laughs> Nie jak ostatnim razem. <laughs>
Nie ma.
Za pięć minut startujemy. Dzisiaj wszyscy życiówki robią, bo jest po prostu trasa taka na przestrzał. W tą i z powrotem.
Ustawić się w tym.
<laughs>
Z elitą się trzeba ustawić.
No. No tak, jest kilkaset osób naprawdę.
Gather round, please.
O, dobra, zaczynamy od prawa.
Gather round. Good morning. I blame the run directors for not getting it right. Gather round, come out of the cycle lane, please. You will get killed if you don't want that before you've done your parkrun, and you won't want it afterwards. So just gather round, please.
A, to my mamy jakieś wspólne zdjęcie, potem powiecie, że faktycznie nie było mnie tutaj.
To później.
Później?
Później co zrobimy.
Że nie dobiegłem.
Why not?
Albo lepiej teraz.
Oh, am I being wrong? Good morning, everybody. It's a lovely morning. Quite the day for pacers. So it's Pacers Day today. Do you have any pacers? Would you like to come and stand here so they can all see you?
Dobra, nie Jak wrażenia? No, no, thanks.
No, thank you.
Jak, <laughs> jak wrażenia pan?
We already there.
It's nice, it's, I'm filming, I'm filming, thank you.
Bardzo dobrze. Trzeba, jedna trzeba znać zasady parkrunu.
No, no.
Nie, nie, nie.
On myślał, że
<laughs>
Może od
on myślał, że mu
Przeszkodził nam pan.
nowa weź.
dajesz.
Myślał, że ja zdjęcie chcę, żeby nam zrobił.
Może od nowa.
Nie, no, nagrywamy.
Na żywo.
I ten... To jak? Darek oczywiście wszystkim wypatrzył wyniki.
Bardzo dobrze. <laughs> Wmieszałem się jak zwykle.
Przebiegł przez metę, nie odebrał skan.
Tak? Dlaczego?
No bo ja nie wiem, nie wiedziałem, nie znam. Ja biegam jak wszyscy biegną.
<laughs>
On pierwszy raz na parkrunie jest, no to skąd on ma wiedzieć?
Nie, drugi raz. W sumie drugi, ale...
Pierwszy raz?
Drugi raz, ale pierwszy raz to
Okej.
Parodia.
mi chyba poprowadzili, wiesz, mnie ściągnęli z trasy.
Musiałeś to zobaczyć. Da Darek w słuchawkach, nie wie, co się dzieje, zaczął wszystkich w panelu wyprzedzać.
No, wszyscy mnie hamują, nie wyprzedzaj. <laughs> A ja biegnę. Bo myślę, nie wiem, o co chodzi.
Nie nagrałeś tego?
Tam go, no nie, przechwyci, przechwycili go tam od razu.
Ojej.
Panie, co pan robi? No, ale...
Zdyskwalifikowany.
Bo nie, bo o ta.
Ja wam powiem, jak było. Szybko, bo było zimno, to wszyscy szybko biegli.
<laughs> No, nie no, fajnie.
<laughs> Właśnie. To znaczy, ja się spociłam, Sylwia.
Wszyscy się spociliśmy. Fajna, prosta praca,
Prosta, naprawdę fajna.
Fajny widok, widok fajny i słońce wychodzi.
naprawdę przyjemnie. Sporo ludzi. Na początku ścianę ciągle, problem z wyprzedzaniem. A potem jak już trochę rozluźniło, to sam fajnie, fajnie, no ale kondycji na życiówkę nie ma jeszcze.
<laughs> Nie, jeszcze wszyscy jej nie osiągnęli.
Nie ma, nie ma. A jest trasa, a trasa jest na życiówkę, jak najbardziej. Eee, drugi? Drugi w ogóle? No widzisz.
Na piątce, nie? Ale to jest
Ja mam drugi albo trzeci, chyba trzeci to będzie mój. No, także... Także no mogło być.
Jedziemy, tak?
Tak jest.
Spotykamy się na miejscu, tak? Macie wszystko.
Tak, tylko jeszcze przypomnijcie adres, bo ja to...
Bazę.
Jedziemy do domu, znaczy do naszego
Masz tam? Masz?
eee, accommodation.
Tak, ale ja
Zostałem sobie na weekend nad morzem, także bardzo fajnie. Cieszymy się, taki zjazd mm, tutaj znajomych. I troszkę relaksu. Należy nam się taki weekend. Oj, katar mam. Należy nam się taki weekend poza domem. Tyle, co mam jeszcze mówić. Do zobaczenia.